Witam wszystkich bardzo serdecznie w materiale instruktażowym do gry Recto Verso. Z tego filmu dowiecie się wszystkiego, co jest Wam potrzebne, aby zacząć grać w grę. Do gry potrzebujecie egzemplarza Recto Verso i stopera, który macie na przykład w telefonie. W Recto Verso macie dwa tryby gry. Pierwszy, rywalizacyjny, przewidziany dla 3 do 6 graczy. Drugi, kooperacyjny, dla dwóch graczy. Zacznijmy najpierw od trybu rywalizacyjnego. Za chwilkę przejdziemy do przygotowania do gry, ale najpierw ważna informacja. Te elementy, z których będziecie wyciskali komponenty do samej gry, muszą znaleźć się na spodzie pudełka po to, żeby kiedy włożycie już wypraskę do pudełka, żeby ta była zlicowana z powierzchnią tego, ponieważ w grze będziecie wkładali do pudełka specjalną planszę i to musi być na równi z planszą. Po to właśnie kładziemy je na sam dół. To teraz płynnie możemy przejść do przygotowania do gry. Najpierw musimy położyć tę planszę stroną rywalizacyjną, czyli bez numerków tutaj, na wierzchu wypraski. Następnie musicie wybrać tryb gry. Albo wybieramy łatwy, czyli dobieramy karty z niebieskim tłem, albo wybieramy tryb trudniejszy z fioletowym tłem. Teraz pora dobrać drewniane klocki. Jeśli gracie w tryb łatwy, dobieracie wszystkie klocki poza czerwonym. Jeśli gracie w tryb trudny, po prostu dołączacie czerwony klocek do ogólnej puli. Pora teraz na przygotowanie dla graczy. Każdy z graczy wybiera sobie jeden kolor takiego dużego kafelka z otwartym oknem. Kiedy już wszyscy gracze wybiorą swoje duże okna, to teraz muszą dobrać jeszcze małe okienka w kolorach innych graczy. Te małe okienka kładą przy swoim dużym oknie i zakrywają tak, żeby nikt tych okienek nie widział, łącznie z nimi. Kiedy to zrobicie, możecie już zacząć grać. Pora w takim razie zacząć waszą rundę. Przyjmijmy, że graczem rozpoczynającym będzie gracz zielony i teraz ten gracz losuje spośród dwóch małych okienek gracza, z którym razem będzie grał. Po takim wyborze, na przykład niech to będzie ten, oznacza to, że zielony będzie grał w parze z graczem fioletowym. Wybrani gracze siadają naprzeciwko siebie lub ustawiają tak pudełko, żeby to znajdowało się między nimi. Gracz, który nie bierze udziału w zabawie, bierze jedną kartę z wybranego wcześniej poziomu, wsuwa ją pomiędzy tych graczy, może jeszcze zasłaniać z jednej i z drugiej strony ręką, tak żeby ci nie wiedzieli, co ich czeka, i na 3-4 odsłania i dwaj gracze mają już zadanie do wykonania. Tylko na czym ono polega? Otóż waszym zadaniem będzie ułożenie z dostępnych elementów wzorku, który macie po tej stronie na kwadracie 4x4. Ale jest to tylko połowa zadania. Powód jest bardzo prosty. Każdy z graczy, tak jak widzieliście, ma swój wzór do ułożenia, a dysponujecie tymi samymi drewnianymi elementami. Tak więc możecie i musicie porozumiewać się, co i jak położyć. Nie możecie tylko zaglądać na drugą stronę karty. Wszystko też robicie na czas, bo kiedy zobaczycie wzór do ułożenia, gracz nieukładający odpala stoper.
Kiedy uważacie, że już ułożyliście, pierwszy gracz mówi recto, drugi po ułożeniu verso i tyle. Sprawdzacie. Jeśli jeden z graczy się pomylił, nikt nie dostaje punktów. Jeśli wykonaliście dobrze zadanie, otrzymujecie punkty w liczbie zależnej od czasu, jaki zajęło Wam wykonanie zadania. Liczbę punktów macie z boku pudełka. Kolejną rundę odkrywa następny gracz, który odsłania zasłonięte okienko. I tak gracie do momentu, aż każdy gracz będzie miał odsłonięte wszystkie okienka i wtedy sprawdzacie, kto ma najwięcej punktów i kto jest zwycięzcą. Przygotowanie do gry w trybie kooperacyjnym jest dość proste. Przewracacie planszę na stronę z cyframi, a na polu z jedynką kładziecie koronę i tyle. Więcej żetonów w tym trybie nie będziecie używać. Następnie, tak jak w poprzednim trybie, wybieracie, czy gracie w tryb łatwy, czy trudny i zostawiacie sobie te karty, w którym trybie będziecie grali. I to wszystko. W tym trybie znowu będziecie grali na czas i wykorzystacie łącznie 7 kart. Tryb kooperacyjny będzie różnił się tym od trybu rywalizacyjnego, że będziecie mieli znowu grę na czas, gdzie będziecie korzystali ze standardowych elementów w zależności od trybu, który sobie wybraliście, z tym, że na wykonanie każdego zadania będziecie mieli 2 minuty i bez względu na to, czy Wam się udało, czy nie, przewracacie koronę na kolejne pole i losujecie nowe zadanie, wkładacie je w to miejsce i znowu staracie się je rozwiązać. Teraz, kiedy będziecie już łącznie po 7 zagadkach, docieracie na ostatnie pole i sprawdzacie, ile punktów macie. Patrzycie teraz na instrukcję, a dokładnie na tabelkę na ostatniej stronie instrukcji, gdzie jesteście albo chwaleni bardziej, albo mniej za osiągnięty wynik. I tyle.